Potężna modlitwa poranna o tydzień pełen dobrobytu. Dzień dobry, drodzy bracia i siostry w wierze. Jeśli chcesz, wykorzystaj tę chwilę, aby poprosić Boga o wszystko, czego pragniesz na ten tydzień. Napisz to w komentarzach, aby wzmocnić swoją prośbę i zjednoczyć się w modlitwie. Ukochany Panie Boże, Królu Wszechświata i Ojcze Niebieski, dziś zbliżam się do Ciebie z pokorą i wdzięcznością w sercu, aby podziękować Ci za wszystkie błogosławieństwa, które zsyłasz na moje życie. Dziękuję za Twoją nieskończoną miłość i za nieustanne pokazywanie mi, że zawsze jesteś przy mnie. Poprzez tę modlitwę chcę całkowicie powierzyć Ci rozpoczynający się tydzień. Oddaję go pod Twoją opiekę i w Twoje ręce, ponieważ w pełni ufam, że każda sytuacja, każde doświadczenie, które przeżyję, ma boski cel. Błagam Cię, Panie, abyś chronił mnie przed wszelkim złem, widzialnym czy niewidzialnym. Opiekuj się moim domem, moją rodziną i każdym ukochanym. Proszę, ześlij swoich aniołów, aby towarzyszyli mi w każdym kroku, aby mnie prowadzili i zbliżali do Ciebie. Udziel mi łaski wzrostu w tym tygodniu, zarówno osobistego, jak i duchowego, i pozwól mi działać zgodnie z Twoją wolą. Towarzysz mi zawsze, Panie, a obiecuję, że w każdej chwili będę dawał z siebie wszystko. Błagam Cię, abyś w tym tygodniu obdarzył mnie zdrowiem ciała, umysłu, emocji i ducha. Daj mi potrzebną energię, abym wypełnił wszystko, co dla mnie zaplanowałeś. Spraw, abym na swojej drodze spotykał dobrych ludzi, którym będę mógł służyć z miłością i którzy również będą gotowi dzielić się ze mną swoją dobrocią. Pozwól mi otrzymać to, czego potrzebuję, aby żyć godnie i spokojnie, sprawiedliwym wysiłkiem i w świetle Twojej boskiej sprawiedliwości. Chcę rozpocząć ten nowy tydzień z wdzięcznością, z pełnym zaufaniem do Ciebie, z wiarą i najlepszym nastawieniem, zawsze prowadzony Twoją ręką. Wiem, że słyszysz pragnienia mojego serca i rozumiesz, co jest w moim umyśle. Błogosław mnie każdego dnia, Panie, a ja zobowiązuję się czynić dobro i dzielić się Twoim słowem z tymi, których kocham. Bo wiem, że świat potrzebuje Twojej obecności, gdyż tylko Ty jesteś zbawieniem pośród tak wielkiego cierpienia. Kiedy czuję się zagubiony, Panie, proszę, oświeć mnie. Kiedy czuję się słaby, wzmocnij mnie swoją mocą. A kiedy ogarnie mnie zmęczenie, napełnij mnie światłem Ducha Świętego, abym nie uległ pokusom tego świata pełnego chaosu i zamętu. Pomóż mi wypełnić cel, dla którego postawiłeś mnie na tym świecie, poznać i żyć Twoją wolą. Troszczyć się o zbawienie mojej duszy i czynić dobro bliźniemu z bezinteresowną miłością.
Zamknij moje oczy na oszczerstwo. Strzeż mojego języka od wszelkiej złości i niech w moim duchu mieszkają tylko myśli dobroci i miłosierdzia. Pozwól mi być życzliwym, radosnym i pełnym Twojego światła, aby ci, którzy się do mnie zbliżają, mogli poczuć Twoją obecność. Odziej mnie w swoją miłość i łaskę, Panie, i niech przez cały ten tydzień promieniuję Twoją istotą we wszystkim, co robię. Ukochany i łaskawy Ojcze Niebieski, dziś zbliżam się do Ciebie z pokorą, wdzięcznością i nadzieją na początku tego nowego tygodnia, który dajesz nam jako dar. Proszę Cię, abyś oświecił moją drogę, kierował moimi myślami, słowami i czynami, aby w każdej chwili Cię chwaliły i były zgodne z Twoją wolą. Ojcze mój, błagam Cię, nie pozwól, abym w tym tygodniu obraził Cię moimi błędami lub słabościami. Chroń mnie przed pokusami, które wróg może postawić na mojej drodze. Daj mi siłę i jasność, abym rozpoznawał i unikał okazji do grzechu, abym odważnie opierał się temu, co oddala mnie od Ciebie. Pomóż mi pokonać moje namiętności, kontrolować moje impulsy i zawsze działać z miłością i roztropnością, odzwierciedlając Twoją dobroć we wszystkim, co robię. Ten czas, który się zaczyna, chcę przeżyć z oczami pełnymi miłości do świata, widząc w każdej osobie brata, Twoje dziecko. Daj mi cierpliwość, abym zrozumiał trudności innych, słodycz, abym pocieszał potrzebujących. Roztropność, abym podejmował właściwe decyzje i otwarte serce, abym akceptował ludzi takimi, jakimi są, ponad pozorami. Naucz mnie widzieć w każdym człowieku boską iskrę, którą w nim umieściłeś, i odkrywać dobro, które Ty sam widzisz w każdym. Zlej na mnie moc Ducha Świętego, aby napełnił mnie energią, mądrością i entuzjazmem. Niech radość prawdziwej przyjaźni skłoni mnie do bycia lepszym przyjacielem i bratem dla tych, którzy mnie otaczają. I pozwól mi cieszyć się radością bycia częścią wielkiej rodziny, Twojej rodziny, w której wszyscy jesteśmy dziećmi jednego Ojca. Razem z Najświętszą Maryją Panną udziel mi wytrwałości w moich celach, optymizmu, w nadziei i pewności, że chociaż świat jest pełen wyzwań, Ty jesteś z nami, żyjąc i działając w każdej chwili. Panie, proszę Cię, bądź inspiracją każdej decyzji, którą podejmę, autorem każdej myśli, która przemknie przez mój umysł. Nie pozwól, abym popadł w błędy, które ranią Twoją sprawiedliwość, ani w rozproszenia, które oddalają mnie od prawdy. Uwolnij mnie od ignorancji, która dzieli, i od faworyzowania, które zaciemnia osąd. Spraw, aby moje życie było mocno zjednoczone z Tobą, aby moja droga była zawsze prosta, a moja dusza nie zbaczała z Twoich nauk. Oczyść moje serce, ukochany Ojcze, aby było godne Twojej obecności. Naucz mnie, co mam robić w każdej sytuacji. Wskaż mi ścieżkę, którą mam kroczyć. Niech moje słowa będą szczerym odzwierciedleniem tego, co mieszka w moim wnętrzu, pełne miłości, prawdy i dobroci.
Daj mi siłę, aby wspierać słabych, odwagę, aby inspirować innych i pocieszenie, aby łagodzić ból potrzebujących. Dziś wznoszę moje modlitwy nie tylko za siebie, ale także za wszystkich moich braci i siostry, którzy Cię potrzebują. Za tych, którzy czują się zagubieni i nie mogą znaleźć drogi, za tych, którzy cierpią niesprawiedliwość bycia osądzanymi i oczernianymi, za tych, którzy jeszcze Cię nie znają osobiście lub nie wierzą w Twoją miłość. Dziękuję Ci, Panie, bo ja wierzę w Ciebie, w Twoją moc przemieniania życia i w Twoją zdolność przekształcania każdej sytuacji w szansę na odkupienie i wzrost. Modlę się za wszystkie rodziny, aby ich domy napełniły się pokojem, miłością i szczęściem, aby mogły przezwyciężyć trudności ekonomiczne, spłacić swoje długi i zaspokoić swoje potrzeby. Pomóż tym, którzy słuchają tych słów, zrozumieć, że nie ma problemu, okoliczności ani bitwy, której Ty nie mógłbyś rozwiązać. Wszystko jest w Twoich rękach, ukochany Ojcze, i w pełni ufam Twojej mocy i Twojemu miłosierdziu. Proszę Cię, Panie, aby ten tydzień był wyjątkowy, pełen możliwości i chwil nauki. Pomóż mi stawić czoła moim wyzwaniom z odwagą, osiągnąć moje cele z determinacją i pracować nad marzeniami, które odkładałem. Dziś postanawiam w pełni Ci zaufać, powierzyć Ci moje troski i pozwolić, aby Twoje światło prowadziło każdy mój krok. Naucz mnie żyć prawdą, że życzliwość jest największą siłą, podczas gdy zemsta jest tylko oznaką słabości. Jeśli zdecydujesz się obdarzyć mnie bogactwem, proszę, nie pozwól, abym stracił szczęście. Jeśli dasz mi siłę, nie zostawiaj mnie bez mądrości. Jeśli udzielisz mi sukcesu, zachowaj mnie zawsze pokornym. A jeśli napełnisz moje serce pokorą, nie pozbawiaj mnie mojej godności i poczucia własnej wartości. Ukochany Ojcze, niech ten tydzień będzie czasem błogosławieństwa, w którym będę mógł wzrastać w miłości, wierze i nadziei, idąc zawsze za Twoją ręką i ufając Twojej obecności. Amen. Chryste Panie, Boże z nami, przychodzimy do Ciebie z sercem pokornym i potrzebującym, ponieważ uznajemy, że tylko w Tobie możemy nauczyć się prawdziwej miłości. Tej miłości, która jest zdolna przemienić nasze życie i nadać sens naszym trudom. Potrzebujemy Cię, abyśmy z radością i siłą kroczyli ścieżkami tego życia, czasami tak pełnymi wyzwań i trudności. Na Twoje ramiona składam wszystko, co mnie obciąża, moją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Przygotowuję moje serce, aby spojrzeć na Twój krzyż, w którym odkrywamy Twoją stałą obecność w naszym świecie i w naszym życiu.
Patrząc na Twój krzyż, Panie, chcemy zrozumieć ogromną miłość, jaką nas darzysz. Miłość, która stała się widoczna przez Twoje cierpienie i ofiarę. Kontemplując Cię na krzyżu, chcemy doświadczyć, jak Ty podtrzymujesz nasze własne ciężary, nasze lęki i bóle. Tak jak pokonałeś rozpacz, smutek i śmierć mocą nadziei i Twojej nieskończonej miłości, pomóż nam pokonać nasze lęki i wątpliwości, ufając w pełni Twojej odkupieńczej mocy. Ten rozpoczynający się tydzień powierzam Ci całkowicie, Panie. Składam w Twoje ręce moje troski, marzenia i potrzeby. Ale wznoszę moją modlitwę nie tylko za to, co dotyczy mnie osobiście, ale wstawiam się także za tymi, którzy najbardziej cierpią w naszym świecie. Błagam Cię, Panie, za tych, którzy nie mają co jeść, za rodziny, które nie mogą znaleźć pracy i codziennie walczą o utrzymanie. Za chorych, którzy wołają o zdrowie i za wszystkich tych, którzy żyją w samotności i rozpaczy. Daj nam serce życzliwe, Panie, serce odkupione przez Twoją łaskę, które jest stałe w wierze i wierne Twoim zamysłom. Przebacz nasze winy i zamieszkaj w nas, szczególnie gdy godnie przyjmujemy Cię w Najświętszej Eucharystii, w chlebie i winie, które stają się Twoim ciałem i krwią. Błagam Cię także za starszych, którzy zostali zapomniani przez swoich bliskich, za dzieci, które są ofiarami przemocy lub muszą pracować zamiast przeżywać pełne i szczęśliwe dzieciństwo. Za mój kraj, który potrzebuje Twojego przewodnictwa i za moją rodzinę, którą chcę chronić pod Twoją miłością. Dziękuję Ci z serca za ten nowy dzień, który nam dajesz, za tę nową szansę bycia lepszymi niż wczoraj. By chwalić Twoją wielkość i pokazywać światu, że Ty jesteś jedynym prawdziwym Bogiem. Dziękuję, że w Twoim nieskończonym miłosierdziu pozwalasz nam być tu dzisiaj, walcząc, wierząc i ufając Twoim obietnicom. Panie, niech ten tydzień będzie czasem błogosławieństw i zbliżenia się do Ciebie. Prowadź nasze kroki, umacniaj naszą wiarę i naucz nas być świadkami Twojej miłości. O to wszystko proszę Cię w imię Twojego umiłowanego Syna, Chrystusa Jezusa. Amen i amen.